Drodzy Państwo, uczestnicy naszej debaty samodzielnie wywołali białego ducha. A czy będą mogli Państwo samodzielnie zobaczyć czarną dziurę? To okaże się już za chwilę. Nasz kolejny gość opowie nam o czarnych dziurach. Znamy ich zaledwie pięćdziesiąt, a w naszej galaktyce powinno się ich znajdować co najmniej sto milionów. Gdzie się podziały wszystkie pojedyncze czarne dziury? Jak do ich wykrycia można wykorzystać fakt, że zakrzywiają czasoprzestrzeń? I co do tego wszystkiego ma misja kosmiczna Gaia? O tym wszystkim opowie pan profesor doktor habilitowany Łukasz Wyrzykowski. Zapraszamy.
Dzień dobry Państwu. Jest to wielka przyjemność móc opowiadać o czarnych dziurach i moich badaniach tutaj przed taką znakomitą publicznością.
Tak, powinien.
Slajdy się powinny za chwilę pokazać. Tak. Czarne dziury, do ich poszukiwań tak naprawdę wykorzystujemy ciekły azot, który Państwo tutaj widzieli. To jest taki chleb powszedni astronoma. Ciekły azot służy do chłodzenia kamer. Także wywoływanie duchów jest codziennością astronoma. Coś, co robimy przy naszy-, w naszych obserwatoriach bardzo często. Ja jestem pracownikiem Obserwatorium Astronomicznego Uniwersytetu Warszawskiego i chciałem Państwu opowiedzieć o badaniach moich i mojego zespołu, który tutaj zaprezentuję. To jest kilka osób zaangażowanych w projekt, to są pracownicy naukowi, doktorzy, studenci, pracownicy z całej Polski i tak naprawdę współpracujemy z całym światem. W dzisiejszych czasach nie da się zrobić badań naukowych w pojedynkę. Te czasy już minęły, ludzi renesansu już może mamy bardzo niewielu. Te badania musimy wykonywać w zespołach i bez pracy tych zespołów nie da się dojść do e, jakichś sensownych wyników. Dobrze. Spójrzmy najpierw na największą znaną nam czarną dziurę w naszej galaktyce. To, na co, na co patrzymy, to jest centrum naszej galaktyki. Tam w środku znajduje się monstrum o masie czterech milionów słońc. Za odkrycie tej czarnej dziury w centrum naszej galaktyki przyznano Nagrodę Nobla w dwa tysiące dwudziestym roku. Dodam, że to Nagroda Nobla była z fizyki, przyznana dla astronomów, którzy udowodnili, że tam znajduje się czarna dziura, że czarne dziury w ogóle istnieją. Są to takie obiekty, które nie świecą, jak widzimy na tej animacji, ale wpływają na ruch gwiazd, na ruch przestrzeni, na zakrzywienie czasoprzestrzeni, na to wszystko, co się dzieje wokół nich. Są to obiekty bardzo masywne, ale przy tym w ogóle nie świecące. Skąd się biorą czarne dziury? A tu jeszcze oczywiście zdjęcie czarnej dziury, też znane wszystkim. A czarne dziury biorą się w naszej galaktyce, powstają um, Z gwiazd, tak? Mamy tutaj mapę naszej galaktyki, na której zaznaczyłem naszą pozycję. Jakby Państwo nie do końca wiedzieli, gdzie się znajdują w naszej galaktyce, to Festiwal Śląski odbywa się w tym ramieniu spiralnym galaktyki. Spójrzmy na naszą galaktykę. Jest to dysk składający się z miliardów, setek miliardów gwiazd. I tak naprawdę te gwiazdy, które tutaj dominują na tej animacji, to są gwiazdy te najcięższe. Tych małych, takie jak Słońce, to prawie w ogóle nie widać. Te duże gwiazdy, one są niebieskie, gorące, ale one też żyją bardzo krótko. Żyją krótko i intensywnie, szybko się spalają. Stąd wiemy, że właśnie na końcu życia takiej gwiazdy bardzo masywnej rodzą się czarne dziury. Obejrzymy animację przedstawiającą śmierć gwiazdy. Mówimy tutaj o gwiaździe nie takiej jak Słońce, więc nie ma się czego obawiać. Mówimy o gwieździe, która ma masę około dwudziestu słońc, może trzydziestu. Taka gwiazda kończy swoje życie i tam powstaje w środku czarna dziura. To wiemy. Tak rozumiemy fizykę, tak rozumiemy ewolucję gwiazdową, tylko że y, takich czarnych dziur znamy bardzo mało. A jak Państwo widzieli na animacji galaktyki, powinniśmy mieć w naszej własnej galaktyce setki milionów takich y, czarnych dziur, bo tych gwiazd, które mogą wyprodukować czarne dziury, są setki miliony. Jakie czarne dziury znamy do tej pory? Mamy czarne dziury w układach podwójnych. I to jest taka czarna dziura kanibal troszeczkę, ona zjada swoją towarzyszkę, inną masywną gwiazdę. One kiedyś były dwoma gwiazdami, które krążyły sobie wesoło po swoich orbitach, jednakże jedna z nich zamieniła się w czarną dziurę i zaczyna podjadać swojego towarzysza. Ale dzięki temu, dzięki emisji fal rentgenowskich, jesteśmy w stanie pośrednio zauważyć tą czarną dziurę i ją odkryć w ten sposób. Jesteśmy też w stanie ją zważyć i takie czarne dziury zwykle ważą około pięciu słońc. Inny rodzaj czarnych dziur to są również czarne dziury występujące w parach z inną gwiazdą. Tutaj mamy animację, która pokazuje czarną dziurę, która wpływa na ruch orbitalny gwiazdy. Tutaj nie, nie zachodzi ten akt kanibalizmu. Tutaj na szczęście gwiazdy są na tyle od siebie oddalone, że czarna dziura wpływa tylko pośrednio na ruch tej gwiazdy. I badając ruch tejże gwiazdy jesteśmy w stanie znaleźć obecność pośrednio oczywiście czarnej dziury. I ta czarna dziura na tej animacji ma około dziesięciu słońc. Kolejne czarne dziury, o których było głośno w ostatnim czasie, to są czarne dziury zderzające się. Znowuż proszę zauważyć, że mamy do czynienia z parą, z układem podwójnym, tylko w tym wypadku są to już dwie czarne dziury. Te dwie czarne dziury obserwujemy w ostatnim momencie tuż przed ich złączeniem. Widzimy, że one krążą wokół siebie coraz szybciej, I w którymś momencie one łączą się i powstaje jedna duża czarna dziura, około czterdziestu mas Słońca, czasami nawet sześćdziesięciu, największa nawet ma około stu pięćdziesięciu mas Słońca. Więc tu te, za te odkrycie fal grawitacyjnych, te, te zaburzenie czasoprzestrzeni, które obserwowaliśmy na animacji, te fale również zostały nagrodzone Nagrodą Nobla z fizyki w dwa tysiące siedemnastym roku. Wszystkie czarne dziury, które, które Państwu pokazałem, były jakoś powiązane z układami podwójnymi. Czy to były dwie czarne dziury, czy to była gwiazda i czarna dziura. Natomiast większość gwiazd w naszej galaktyce czasami występuje też w pojedynkę. Oczywiście są układy podwójne, ale też są gwiazdy pojedyncze i takich gwiazd jest sto milionów. Powinniśmy mieć sto milionów czarnych dziur. Także spodziewamy się występowania takich czarnych dziur. Widzą tutaj Państwo prawdziwe zdjęcie czarnej dziury, która nie ma towarzysza, która nie zaburza ruchu innej gwiazdy, nie generuje fal grawitacyjnych. Są to prawdziwe dane, jest to najnowsze zdjęcie pojedynczej, samotnej czarnej dziury. Tutaj pojawiają się pytania astrofizyczne i to są pewnie też pytania, które Państwo mają w głowach, które pojawiają się, jeżeli poruszamy temat czarnych dziur. No właśnie, gdzie jest te sto milionów takich czarnych dziur? Ile ważą czarne dziury? To też jest bardzo trudne pytanie do odpowiedzenia, bo do tej pory znamy czarnych dziur około pięćdziesięciu w naszej galaktyce. Jaka może być najlżejsza czarna dziura? Wydaje się to pytanie dosyć proste, a tak naprawdę nie znamy na nie dobrej odpowiedzi. Gdzie się kończą gwiazdy, gdzie się zaczynają czarne dziury? Ta granica jest do tej pory nie dosyć dobrze określona. Jaka może być też najcięższa czarna dziura? Jaka jest największa gwiazda, która może wytworzyć czarną dziurę? To są też pytania, na które astrofizycy głowią się już od, od wielu lat i nie potrafią na nie odpowiedzieć. Czy czarne dziury mogą wyjaśnić zagadkę ciemnej materii? To pytanie tylko tutaj rzucę, to jest, to jest temat na osobny wykład o ciemnej materii, ale jest też taki pomysł, że może tych czarnych dziur jest więcej, niż byśmy się spodziewali i wtedy one mogłyby wyjaśnić przynajmniej częściowo tą zagadkę ciemnej materii. Także przyjrzyjmy się tych właśnie, tej zaginionej populacji czarnych dziur, które są samotne. Jeszcze raz przyjrzymy się temu zdjęciu, tak? Już zabiorę literki. Widzimy zdjęcie czarnej dziury. Jak Państwa przekonać, postaram się teraz Państwa przekonać, że tamta czarna dziura się znajduje. Wykorzystamy fakt, że czarne dziury zakrzywiają czasoprzestrzeń i ym, powodują zakrzywienie biegu y, promieni świetlnych. Wyobraźmy sobie, że patrzymy na tą czarną dziurę, a za nią pojawia się gwiazda. Jest to sobie gwiazda, która w ogóle nic nie wie o nas, nic nie wie o tej czarnej dziurze, ale znajduje się za czarną dziurą. Ona nie będzie zjedzona, nie ma co się obawiać, są tu zupełnie ogromne odległości między nimi. Ta gwiazda przemieszcza się w galaktyce, wszystko w galaktyce się kręci, przemieszcza, więc względny ruch czarnej dziury względem tejże gwiazdy będziemy teraz obserwować. Ta gwiazda będzie sobie wędrować z jednej części ekranu na drugą część ekranu. Zobaczmy, co się będzie działo. Przesunęliśmy nieco gwiazdę, pojawił się malutki obraz tej gwiazdy po drugiej stronie.
Im bliżej ta nasza gwiazda znajduje się tej czarnej dziury, którą próbujemy odkryć, te obrazy, obydwa obrazy, te dwa miraże stają się coraz większe, coraz jaśniejsze. Jeszcze bliżej znajdujemy się czarnej dziury. Następnie obserwujemy wręcz wykrzywienie obrazów tych dwóch, tych dwóch obrazów tej jednej gwiazdy. Przypominam, że obserwujemy jedną gwiazdę. W momencie, kiedy znajdujemy się idealnie za czarną dziurą, obserwujemy pierścień. Pierścień ten oczywiście nazywany jest pierścieniem Einsteina. E, zaraz stanie się jasne dlaczego. No i następnie gwiazda odsuwa się od czarnej dziury. E, jej obrazy stają się coraz to mniejsze, coraz ciemniejsze, e, aż w końcu zostaje tylko jedna gwiazda, tak jakbyśmy ją obserwowali bez zaburzenia. Mam nadzieję, że przekonałem Państwa, że czarna dziura na środku tego ekranu się znajduje za pomocą gwiazdy z tyłu. To zjawisko, które Państwo właśnie zastosowali do wykrycia tej czarnej dziury na ekranie, nazywa się mikrosoczewkowaniem grawitacyjnym. Tutaj jest taki schemat, który wynika, jak już widać, z teorii Alberta Einsteina, ale tą teorię do praktyki przystosował nasz polski astronom Bogdan Paczyński, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zaproponował, żeby tą metodę zastosować do poszukiwań czarnych dziur. Czarna dziura, ale również wszystkie gwiazdy czy planety powodują zakrzywienie czasoprzestrzeni, która jest tutaj przedstawiona w uproszczony sposób oczywiście jako taki materiał, kratkowany obrus. Ta czarna dziura znajdująca się w tej czasoprzestrzeni wygina ją, przez co bieg promieni świetlnych jest zakrzywiony. Jak my obserwujemy tą gwiazdę znajdującą się z tyłu, obserwujemy jej dwa miraże. Tutaj są te dwa obrazy, które Państwo zaobserwowali. To jest oczywiście zjawisko tymczasowe, bo wszystko w galaktyce się przesuwa, dlatego em, musimy obserwować wiele, wiele milionów gwiazd, żeby zaobserwować takie chwilowe e, zjawisko wykrzywienia czasoprzestrzeni. Em, takie soczewkowanie występuje też oczywiście w dużych skalach. Mamy tutaj do czynienia em, na tym zdjęciu z galaktyką, która też wykrzywia czaso-, czasoprzestrzeń, a za nią znajduje się jeszcze inna galaktyka. Widzimy, że powstaje prawie pełny pierścień Einsteina. To jest zdjęcie wykonane przez teleskop kosmiczny Hubble'a, ale przede wszystkim ten pierścień jest bardzo duży na niebie. Problemem z mikrosoczewkowaniem grawitacyjnym, stąd też nazwa mikro, jest, problemem jest to, że to wszystko jest mikroskopijne. Ten pierścień Einsteina jest bardzo trudno zobaczyć. On jest po prostu mały. Mamy do czynienia z dużo mniejszymi masami. Więc jak zaobserwować takie czarne dziury? Dlatego em, wykorzystamy do, wykorzystujemy do tego misję kosmiczną Gaia. Tak wygląda ten teleskop kosmiczny. To jest misja Europejskiej Agencji Kosmicznej wystrzelona w dwa tysiące trzynastym roku.
która zawiera na swoim pokładzie dwa teleskopy i obserwuje tymi dwoma teleskopami całe niebo. Średnica tego dysku, tego spodka tutaj jest aż dziesięć metrów. Oczywiście to się nie, nie ma jak do tego spodka, w którym jesteśmy w tej chwili, ale te dziesięć metrów teleskopu obserwuje niebo w regularny sposób. Widzimy skanowanie całego nieba przez dwa teleskopy. Jeden obrót trwa zaledwie sześć godzin, także w skali kilku miesięcy Gaia jest w stanie wyobserwować całe niebo, przez co powstaje piękna mapa całego nieba i naszej galaktyki. Jak widzimy na tej animacji, to jest zdjęcie albo mapa drogowa po prostu pokazująca, gdzie znajdują się wszystkie gwiazdy. Gaia tych gwiazd monitoruje w regularny sposób aż dwa miliardy. Tak? W galaktyce mamy oczywiście sto miliardów gwiazd albo i więcej, natomiast do tej pory nie znaliśmy szczegółów na temat aż tylu gwiazd. Także jest to przełom, jest to rewolucja w astronomii, że tak dokładną i dużą mapę byliśmy w stanie zrobić. Ale co jest najważniejsze, to jest ta precyzja Gai. Gdybyśmy wyobrazili sobie piłkarza, tak, który może jest w Katarze albo może gdzieś indziej, i ten piłkarz jest w stanie wykopać piłkę na Księżyc, który znajduje się nieco prawie czterysta tysięcy kilometrów stąd. Rozmiar tej piłki wynosiłby um, około jednej dziesiątej milisekundy łuku. Milisekunda to jest tysięczna część sekundy, a sekunda to jest część sześćdziesiąta minuty, minuta to, to jest sześćdziesiąta część stopnia. Wyobraźmy sobie, że to jest bardzo, bardzo mały kąt. Gaia jednak jest w stanie, byłaby w stanie zmierzyć rozmiar tej piłki znajdującej się na Księżycu. Dzięki temu jest właśnie w stanie wykrywać zjawiska soczewkowania grawitacyjnego. Tutaj mamy jeszcze raz animację, która nam pokazuje ten ruch względny źródła, czyli tego kółeczka na, przez, soczewkowanego przez gala, czarną dziurę, która znajduje się w miejscu krzyżyka. Widzimy, że następują tutaj dwa efekty. Na prawym, na lewym dolnym obrazku widzimy, co się dzieje z tym źródłem. To źródło zmienia swoje położenie, ale ta pętla, którą wykonuje to źródło, jest właśnie rzędu milisekund łuku. Dlatego żaden inny instrument, no może poza teleskopem kosmicznym Hubble'a, nie był w stanie do tej pory czegoś takiego zarejestrować. Co więcej, ym, widzimy to po prawej stronie na dole, y, to źródło staje się przez chwilę jaśniejsze. W skali tygodni, może miesięcy, a czasami nawet lat, gwiazda staje się na chwilę jaśniejsza. Jeżeli te dwa zjawiska zarejestrujemy, czyli wykryjemy pojaśnienie gwiazdy i wykryjemy przesunięcie tej gwiazdy, Obie te rzeczy jest w stanie zrobić Gaia. Jesteśmy w stanie wtedy powiedzieć, aha, w tym miejscu nastąpiło soczewkowanie grawitacyjne. Co więcej, jesteśmy w stanie na podstawie pomiarów powiedzieć, jaka była masa tego obiektu soczewkującego, jak daleko on się znajduje, a więc jesteśmy w stanie odróżnić soczewkujące gwiazdy od soczewkujących czarnych dziur. Gaia wykrywa zjawiska mikrosoczewkowania na całym niebie. I tutaj zobaczymy taką szybciutką animację, która pokazuje wykryte do tej pory zjawiska mikrosoczewkowania na całym niebie. To jest rzecz unikatowa, którą robi Gaia, że jest w stanie monitorować wielokrotnie całe niebo. Dwa miliardy, miliardy gwiazd jest obserwowane i wśród nich wykrywane są zjawiska mikrosoczewkowania. Także na koniec chciałem podsumować, żebyście Państwo zapamiętali sobie kilka punktów. Nasza galaktyka powinna zawierać setki milionów samotnych czarnych dziur. Znamy ich do tej pory kilkadziesiąt i to najczęściej w układach podwójnych. Mikrosoczewkowanie grawitacyjne, przepraszam, mikrosoczewkowanie grawitacyjne pozwala nam wykryć samotne czarne dziury, które to ten efekt sprawia, że gwiazda staje się tymczasowo jaśniejsza i zmienia swoje położenie. I to są te dwa efekty, które jest w stanie wykryć właśnie Gaia. Jeszcze raz pokażmy podsumowanie. Gaia pozwala wykrywać te subtelne przesunięcia gwiazd w miliardach gwiazd. I na koniec jeszcze raz zostawię Państwa z animacją, która pokazuje soczewkujące czarne dziury na niebie na, w naszej galaktyce. Dziękuję bardzo.